Czy na rynku? Na rynku ludzie nie chorują.
Kraken.
W tym momencie mogę pana zarazić.
Bo po szczepieniach ludzie umierają.
Ja się nie boję na razie.
Kolej selekcja naturalna, nie?
Robili z ludzi królików doświadczalnych.
Czy grozi nam kolejna fala koronawirusa i czy Polacy będą chcieli się zaszczepić kolejną dawką szczepionek? Na te i inne pytania odpowiemy sobie dzisiaj w odcinku. Zapraszam do oglądania. Jaki pan ma stosunek do minionej zeszłej pandemii, która była, była w Polsce, na świecie? Co pan o niej uważa? Pandemia strachu czy, czy realne zagrożenie?
Bardzo realne zagrożenie. Ja się szczepiłem wszystkimi możliwymi szczepionkami, nawet teraz ostatnio jeszcze takim doszczepieniem, tak? A na Krakena.
Nie pandemia strachu, tylko po prostu no, znajomi chorowali po szczepionce.
Wie pan co, dla mnie to, to była pandemia. Wydaje mi się, że to może jakiś groźny wirus grypy był.
Generalnie pandemia strachu, tak?
Dokładnie.
Problem if you really get sick from it, of course. But for many people it's not so much of a problem anymore, like any other disease.
Czy to prawda, czy nie, bo już trzy razy się szczepiłem, a wciąż choruję.
Ciężko mi powiedzieć, nie mam na temat zdania. Wydaje mi się, że było więcej strachu niż faktycznie wirus szkód wyrządził.
To nie była pandemia, to było moim zdaniem trochę naciągnięte. <laughs> Umierali, bo ludzie byli nieleczeni. Niech mi pan powie, jest jakaś lek na ten wirusa? Że po prostu to było oszustwo, wielkie oszustwo. Ktoś chciał na tym zarobić i zarobił. I to wielkie miliony zarobił.
W rodzinie u mnie nie szczepił się nikt i wszyscy zdrowi.
Maseczki i ten cały lockdown, czy to było potrzebne, czy te restrykcje nie były troszeczkę za mocne?
Dzisiaj jesteśmy mądrzejsi po tym czasie i być może takie ograniczenia jak zakaz wstępu do lasu czy do parku z dzisiejszego punktu widzenia wydają się trochę nietrafione.
Generalnie rząd dobrze zareagował wtedy?
Mi się wydaje, że dobrze zareagował, bo wtedy było może mniej zagrożenia dla tych ludzi, nie? Którzy byli może bezpośrednio spotkali się z tymi chorymi ludźmi, nie?
So I believe it was a problem, it is a disease and we are fighting it. Now it's not a big problem anymore.
Maseczki były potrzebne? Chodziło...
Oczywiście, oczywiście i teraz też już powinni niektórzy, bo mają starsi ludzie, mają różne choroby i tak dalej, powinniśmy się przed tym chronić.
Wie pan, każdy myślał, że umrze na drugi dzień, nie? <laughs> Myślę, że to genetycznie idzie. Jak już taka odporność jest, to nie ma się tak specjalnie co życia obawiać.
Były potrzebne, bo jednak chroniły większą część społeczeństwa.
Nie wiem, no były potrzebne, no bo inaczej to by się tak rozprzestrzeniło, żebyśmy tu Mi się wydaje, że takie akurat.
Były za mocne, za słabe?
Uważam, że na pewno dobili w to w dobrej wierze i w dobrej myśli, aczkolwiek można było to zagrać no moim zdaniem inaczej.
Zablokowali wolność, ludzie, karetki stały pod szpitalami, ludzie nie, nie leczyli. Ja w czasie tej pandemii miałam wypadek, trafiłam na oddział i niestety zamknęły się za mną drzwi, nie miał nikt ani wejścia, ani nikt mógł się spytać. Czekałam. Nie było, nie robili testów tutaj, tylko w Poznaniu. No i oczywiście zaczął przyszedł test, czy ja jestem pozytywna, czy niepozytywna, to upłynęło trzy dni.
Dla mnie to one są niepotrzebne, bo choroba jak każda inna. Wymyślali po prostu szopki w szpitalach i tak. Zresztą mamy rodzinę, która pracuje w szpitalu i troszeczkę inaczej i inaczej to wszystko spostrzegamy.
Brak szkolnictwa, problemy jakiekolwiek sklepowe czy, czy inne rzeczy były tak naprawdę łamaniem prawa i taka jest prawda, bo było łamane, istne Łamanie konstytucji. Tak to
Umierali, bo nie dostawali się do lekarzy i taka jest prawda, a oni gdzie mogli, to wpisywali koronawirusa.
Byliśmy, kto uważał, to, to handlował, prawda? Słabe w ogóle było tutaj, no bardzo mało ludzi było.
No. Ale dała pani radę.
No dałam radę jakoś dzięki Bogu.
Nie są w stanie odizolowani ludzie są, no wtedy zaczynają chorować. To jest normalne. Czy na rynku, na rynku ludzie nie chorują. Dlaczego? Dlatego, że są uodpornieni. Wszyscy stoją prawie codziennie, no to...
Ile to trwało, taka, taka nie, taki niebyt?
Dwa miesiące chyba. No ciężko, bo w ogóle tu ludzi nie ma. Teraz widzi pan, że nie ma w ogóle ludzi. Ludzie przestali przychodzić na targowisko.
Część obostrzeń być może była konieczna i rozsądna, tak, maseczki gdzieś tam w stłoczonych miejscach, ale na, na przykład maseczki na zewnątrz, zakaz wejścia do lasu, ta straszna.
Co pan wie o tym Krakenie?
No, nowy szczep, nowa mutacja tego samego wirusa covidowskiego. Podobno nie tak ostra, ale bardzo zaraźliwa. Przedtem zaszczepiłem się zresztą na grypę i też wszystkim polecam, szczepię się.
Nie wyrosła trzecia noga.
Nie chorowałem ani razu na grypę.
Nie jestem lekarzem, ale na pewno nie będę się szczepiła.
Może to i prawda, no przyjaciel zaszczepiony to.
But this is a virus, so they change all the time. It's normal. It's microbiology. Every virus changes all the time. It's nothing new for us.
Nie, nie słyszałem nic o tym.
Kraken.
Ktoś naoglądał się za dużo Piratów z Karaibów chyba, ale absolutnie nic takiego nie słyszeliśmy i do koronawirusa i do tego krakenu całego jest takie samo podejście.
Dla mnie to jest bajka.
To ani koronawirusa nie wierzymy, że tak jest to odmiana grypy, tak to nazwijmy po prostu. Nawet nie wiem, czy nie jest tak samo śmiertelna, może delikatnie większa.
Słyszałam, że w naszym szpitalu ponownie jest ten wirus.
No tak, akurat ja teraz przechodzę.
Tak? W tym momencie?
W tym momencie mogę pana zarazić.
Nie, no kłamie pani.
Nie, naprawdę, nie, nie naprawdę. Ja mam i dzisiaj troszeczkę się smak pojawił, ale, ale jestem, jak na wsiknę czy coś takiego, to mogę pana zarazić, naprawdę.
Czy już ta nowa dawka wjechała?
Tak, nowa dawka już wjechała.
I co, generalnie poleca pan szczepienia?
Tak, nie narzekam na zdrowie. Po wszystkich tych szczepionkach, jakie miałem, to, to czuję się dobrze, nie?
Czy zaszczepi się e, pani na nowe...
Nie.
Dlaczego?
Na pewno nie. Zdecydowanie nie. Mam dużo znajomych, którzy, y, którzy po tej szczepionce chorowali.
Absolutnie nikt z mojej rodziny też nie.
Co?
Jestem z zawodu pielęgniarka i nie polecam żadnej osobie szczepień, bo po szczepieniach ludzie umierają.
Szczepiłam się na tamte, ale już się nie zaszczepię.
Dlaczego?
Nie, bo źle przechodzę wszystko.
Tak? Czyli lepiej było przed niż po?
Tak.
Ja się nie szczepię, bo się boję szczepień na wszystko.
A nie boi się pan koronawirusa? Boi się pan szczepień, a najgroźniejszej choroby tej dekady się pan nie boi?
Ja się nie boję na razie. Czuję się dobry na razie.
Wziąć to pod uwagę, że jeżeli się zaszczepimy, to będziemy troszeczkę więcej odporni, nie? I bardzo dobrze się czuję.
Bardzo dobrze. Nie było żadnych objawów złych?
Nie nic i tamte, które miałam, to też nic. Bardzo dobrze się czułem.
Szczepionki są potrzebne.
Oczywiście, że są potrzebne. Jakbyśmy mieli czyste powietrze i tak dalej, to by było okej, nie? Ale jeżeli mamy takie smogi i tak dalej, no to i, te, i przede wszystkim ludzie e, przyjeżdżają z zagranicy, przyjeżdżają tu, my jedziemy tam i to w kółko Macieju, no.
Jeżeli ktoś się chce zaszczepić, to niech się szczepi, a jeżeli nie, to nie. To
się w ogóle nie szczepili. Ominął nas starych dziadów.
Cztery szczepienia wystarczą.
Już, już za Dużo, tak?
No, no, no.
Nie zaszczepiłem się, no. Na samym początku, gdy był wywołany duży strach, faktycznie to ja się tego obawiałem i się wystraszyłem. Natomiast z czasem zaczęło to się trochę moim zdaniem normalizować. No i w zasadzie uważałem, że nie ma to sensu, że właśnie więcej jest strachu tak naprawdę na gonki na to niż w zasadzie w rzeczywistości szkód.
Ze szczepionkami to zawsze jest taki temat. Zawsze tak będzie, że czy by się ba- je badało tak y, kil- kilkanaście lat, czy kilkaset, to zawsze na jednego będą działać, a drugiemu będą szkodziły. No ile razy się słyszy o tym, że przez szczepionkę ktoś stracił życie. Nie, w ogóle się nie szczepiłem.
Ale na COVID nie, bo to było, przede wszystkim to było to doświadczalność na królikach. No, no ludzie zrobili z ludzi królików doświadczalnych.
Brać szczepionkę, która jest po pół roku wypuszczona bez testów tak naprawdę i ludzie są testowani na szczepionce, to absolutnie...
Nie się szczepiłem na przykład, tylko dwa razy, dwa, dwa razy.
Na podstawie w ogóle. Ja się nigdy nie szczepię, nie wierzę w szczepienia.
Grozi nam kolejny lockdown?
No może ja tak pośrodku powiem, no.
Z jednej strony to jest taka wymiana pokoleń, selekcja naturalna, nie?
Nie wiem, bo tak naprawdę nie wiem nic na temat tego nowego wirusa, tak jak mówiłem, nie wiem, jakie on nosi, niesie za sobą jakby zagrożenia, czy to jest jakby tak jest taka sama skala jak było poprzednią, nic na ten temat nie wiem.
Może być, bo nigdy nam nie zniknie. Zawsze każde wirusy powracają.
Jak widzicie, widzowie, takie punkty istnieją, można skorzystać z piątej dawki szczepionki na koronawirusa, a w komentarzu możecie podzielić się tym, czy wy też to zrobicie. I oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku, a ja idę się zaszczepić.